Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Chcę wam zaprezentować poradnik, jak dotrzeć do kopalni Jarnsmida. Nie wiem, czy to dobrze czytam, czy nie czytam dobrze, nieważne. Dobra, już wam mówię, jak tutaj w ogóle dotrzeć, jeżeli coś pominęliście. Przenosimy się do Svartalfheimu, oczywiście. Musimy dostać się na mokradła Aurvangar. Z, tutaj, w tym, z tego teleportu, jak wyjdziemy, tutaj mamy barkę, na którą musimy wejść, no i dostać się do piasków Svart. Z tych piasków e, musimy wejść w ogryzek. Jest to jaskinia. I teraz, teraz tak, musicie dotrzeć w to miejsce. To jest taka e, spiralna część. Tu są dwa poziomy. To jest taka spiralna część tej, tej mapy. Dobra, no i teraz e, tutaj, z tego co pamiętam, jest zablokowane wejście, trzeba to, trzeba to wysadzić, jeżeli wcześniej tego nie zrobiliście. E, chyba wchodzicie tutaj na samą górę i tu będziecie mogli rzucić toporem, żeby to wysadzić. Dobra, teraz jak już to wysadziliście, wskakujemy tu. Przechodzimy tędy. Teraz tutaj. Tutaj i przechodzicie przez tą bramę. No i teraz do czego nam jest potrzebna włócznia? Właśnie do tego. Trzeba rzucić ją to, w, tą oto, w ten oto otwór. Ona się wbije, no i możemy teraz przeskoczyć w to miejsce. Ja tutaj jeszcze nic nie porobiłem, bo sam to dopiero co odkryłem. Yy, dobra, no i jak jesteście tutaj, otworzy nam się brama, to już jest fajna sprawa. Dobra, i teraz tak. Idziecie tędy. Tutaj jest zejście w dół. Schodzimy. Dobra, już prawie jesteśmy na miejscu. Teraz yy, gdzie jest to wejście? Tutaj. Teraz wskakujemy tutaj.
I dotarliśmy z powrotem do, do tego miejsca. No powiem wam, że troszeczkę, troszeczkę się nałaziłem, żeby to odkryć. Więc mam nadzieję, że poradnik się przyda, bo mówię, dla mnie to było bardzo pro- problematyczne, żeby tutaj się dostać. Jeżeli skorzystacie, będę wdzięczny za subskrypcję, za udostępnienie, za e, jakiś komentarz, e, że pomogłem. Nie wiem, napiszcie dzięki, cokolwiek, żebym wiedział, że po prostu dotrwaliście do końca nagrania. <laughs> No i co? No to by było tyle. Trzymajcie się, hej!